Janusz Dylewski przy okazji gali P L M M A czterdzieści trzy we Włocławku tutaj dzisiaj nie walczył, ale no, jest powód do tego, żeby chwilę porozmawiać. Ale najpierw może zanim jeszcze zaczniemy rozmawiać, to może byśmy przedstawili, kto dzisiaj z tobą tutaj, kto ci dzisiaj towarzyszy przy tym wywiadzie.
To jest Roxy, córka mojej dziewczyny.
Fantastycznie, w takim razie witamy serdecznie. Cieszymy się, że tak miło nam tutaj teraz kadr urozmaica. Zapytam w ten sposób. Było o tych twoich walkach ostatnio dość głośno. Przegrywałeś te swoje pojedynki i z tego, co się orientujemy, to powód tych porażek no to nie tkwi tylko i wyłącznie w tym, że, że nie wiem, byłeś źle przygotowany, czy miałeś jakieś problemy. To jest trochę inna sprawa.
E, tak, po prostu przygotowania nie poszły tak, jak miały być ze względu na kontuzję stawu łokciowego. Okazało się, po, że po walce marcowej z Piszczkiem po prostu przy dźwigni, której mi założył, pękł staw łokciowy, również strzałka stawu łokciowego. No i było nie było, z tą kontuzją borykałem się dosyć długo. W pewnym momencie po prostu no, stało się jak stało, że ręka odmówiła mi posłuszeństwa. Miałem dwa tygodnie y, rękę w szynie gipsowej. Po dwóch tygodniach po prostu ręka zaczęła drętwieć, sam sobie ściągnąłem szynę gipsową, trenowałem, po prostu przyjąłem już wtedy walki yy, i no, nie szło odmówić walk, chciałem stoczyć te walki, no stoczyłem to z kontuzją. Praktycznie wchodząc do oktagonu myślałem o, o, o kontuzji ręki, a nie o tym, żeby, żeby, żeby się bić, tak? Chroniłem ją i za wszelką cenę po prostu, nie wiem, jakieś psychiczne zahodowanie, że po prostu no, może mnie trafić w rękę i, i będzie po ręku, nie?
No właśnie, no ale przyjmowałeś te kolejne pojedynki, więc czy to też jakoś tam jeszcze dodatkowo tej ręki nie zniszczyło?
Nie, myślę, że, myślę, że nie zniszczyło ręki. Teraz akurat rehabilituję tą rękę, zaczynam chodzić na masaże, także myślę, że kilka masaży. Został mi czwarty i piąty palec do naprawienia. Z tego co wiem, rozmawiałem z rehabilitantem. Od, od, od łokcia to idzie i myślę, że po sześciu, siedmiu takich u rehabilitanta wizytach ponownie zacznę konkretnie trenować, no i przygotować się do walki.
Czyli jednym słowem, bo tam różne, różne opinie było słychać, różne głosy były, że już się więcej na P L M M A nie zobaczymy. Jaka jest sytuacja? Rozmawiałeś z Mirkiem Oknińskim, jak to wygląda?
Tak, rozmawiałem z Mirkiem Oknińskim na ten temat i myślę, że niedługo widzowie zobaczą mnie na P L M M A.
Ale już teraz ze sprawną ręką, jak rozumiem.
Myślę tak, myślę, że tak, myślę, że, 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 że będę przygotowany konkretnie. Właśnie przyjechałem tutaj na galę, bo z tego co się orientuję, no to miał walczyć właśnie Piszczek. Chciałem go publicznie wywołać do walki, żeby po prostu się nie wycofał, a co się okazało, to w ogóle no nie przyjechał, nie? Plama totalna. Ja przynajmniej wyszedłem z kontuzją i przegrałem te walki, ale nie wycofuję żadnych walk, chociaż miałem kontuzję i miałem powód do wycofania, bo groziło to, Bardziej kontuzją, tak? Ale no udało się jak udało, dzięki Bogu nic się da, nie, więcej z ręką nie stało. Myślę, że, że, że po prostu ręka dojdzie do normy i, i pokaże dobrą walkę wtedy. Pogłoski chodzą z Mirkiem, tak jak rozmawiałem, może trzeci pojedynek z Józkiem Warchołem, no nie wiem. Praktycznie wiem o jednym przeciwniku z Mirkiem, będziemy rozmawiać na ten temat, żeby po prostu walkę z nim stoczyć, a później kolejne pojedynki.
Jasne, czyli tutaj wszystko sobie wyjaśniliśmy, ja tego jeszcze zapytam, ponieważ ty rzeczywiście miałeś tą niebywałą, niebywałe szczęście, tak nazwę, jednak spotkać się z Piszczkiem, z tym panem, którego tu ciężko nazwisko czasami którym się wymawia. E, co ja sprawia wrażenie dość dziwnego gościa. Ja nie wiem, jakie było twoje odczucie, no walczył z tobą, to, to akurat można ocenić po jakimś tam, no pozytywnie był, walczył, ale jaki to, jak, jak ty go odebrałeś w ogóle jako człowieka?
Szczerze, no stoczyłem dla P L M M A bodajże chyba dwanaście lub trzynaście walk. Dla Fenu stoczyłem jedną walkę. Oprócz tego jeszcze chyba stoczyłem dwie walki dla, dla, też tam dla jakiejś federacji. Powiem szczerze, no walczyłem z, do, z dosyć dobrymi zawodnikami, czy z Adamem e, Oknińskim, czy z Mateuszem Gawarzyńskim, także dosyć dobre naz-, nazwiska w P L M M A. Ale powiem szczerze, no z Piszczkiem się tragedia walczy, bo ciężko jest walczyć z osobą, która po prostu no, nie umie się bić. Jeżeli wchodzimy w, e, dochodzimy do tego, że jesteśmy w, w tym momencie, wcho-, schodząc do parteru, on mi się sam kładzie, to w, w pewnym momencie dla mnie to jest wielka niewiadoma, nie wiem co ja mam robić, tak? Fakt, obijałem go tam, obijałem, zobaczyłem lewą rękę, że mogę dźwignię założyć. No i było, nie było, no. Chciałem szybciej zakończyć walkę, skończyło się, skończyło się tym, że on mi wyrwał rękę. Było, nie było, był cięższy ode mnie o dwadzieścia kilogramów. No i okazało się kontuzja, nie? No, chciałbym z nim walczyć naprawdę, z tego co tam czytam niektóre komentarze, tak jak on tam się wypowiadał na mo-, na, o moich trzech w tej chwili porażkach. No, no ja wyszedłem, ja myślę, że walki nie były złe, mówię, miałem po, po prostu kontuzję ręki, ale on dał gorszą plamę, bo w ogóle na, na walce się nie, nie pojawił. Nie jest wstyd przegrać walkę, wstyd się w ogóle nie pojawić na tej walce, którą się przyjmuje, tak? Ja bardzo chętnie z nim zawalczę, niech się skontaktuje z Mirkiem Oknińskim, ustalimy termin, bardzo chętnie z nim zawalczę.
Czekamy w takim razie na twój powrót, czekamy na te walki, co? Z Józkiem Warchołem ewentualnie może trzecią. E, I cóż, niech ta ręka się goi. Niech ta ręka się goi. Dziękujemy wam bardzo w takim razie. Dziękuję. Dziękuję bardzo.